Kochani, mówiliśmy, że traktory będą w Warszawie i są w Warszawie. Sytuacja nas do tego bardzo mocno zmusiła. A co wam to przeszkadza? Macie jeszcze wypłatę? Macie wypłatę? To do samochodu szybko.
A jakbym do wypadku jechała?
Do wypadku. Wypadki to są dzisiaj na wsi, jak ludzie samobójstwa popełniają. To są wypadki na wsi. Na wsi są. Na wsi są wypadki, jak ludzie samobójstwa popełniają, bo nie mają pieniędzy. Logo PiSu sobie zamiast orła załóżcie. Logo PiSu. Zaraz na wasze wypłaty nie będzie, ani złotówki. Zastanówcie się, ludzie, co robicie. Zamiast puścić, żeby pokazać, że jest problem. Co jest? Jedziemy, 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 jedziemy! Tak, po trawniku. Pokaż, pokaż, żeby tu jechali. No pokaż. Dobra, skrzyżowanie, tu! To jest dramat. Dramat polskich rodzin, polskiej gospodarki, polskiego rolnictwa, polskiej produkcji żywności. I dzisiaj my domagamy się tego, że rząd ma przede wszystkim wziąć odpowiedzialność za siebie. Co to znaczy? Wypłacić tym ludziom należne pieniądze. Oni dzisiaj sprzedają ziemniaki po 10-15 groszy za kilogram. Kiedy w Warszawie monopoliści z dostępem do rynku sprzedają te ziemniaki za 3 zł za kilogram. Niesamowite. Kiedy Polacy nie mają gdzie sprzedawać mięsa, wieprzowiny, świń. Przywożone jest mięso z Niemiec i główny lekarz weterynarii mówi, że to jest normalne. Dzisiaj chcemy też, żeby w polskich sklepach priorytetem była polska żywność, a tego nie ma. Tego nie ma. Ci ludzie wzięli bardzo duże kredyty, by rozwijać swoje działalności. Państwo pozamykało sklepy, stołówki, gastronomię, tam gdzie my sprzedawaliśmy. Pozamykali to? Potrafili zamknąć? Niech potrafią zamrozić spłaty kredytów dla tych ludzi. Bo już dzisiaj kilku naszych kolegów jest na skraju wyczerpania psychicznego. Już pierwsze przypadki samobójstw. To jest dramatyczne, ja nie chcę o tym mówić. Chcemy spotkać się z premierem. Jeżeli nie chce rozmawiać, niech skapituluje. Niech powie, że nie ma pomysłu. Kaczyński tak krótko prowadza swoich posłów na łańcuchach, że boją się postawić za ludźmi. Dzisiaj ci ludzie mają odwagę. Jeżeli Kaczyński chce, to złapać go na bardzo krótki łańcuch i nie będzie wyprowadzany na spacer w ogóle. Już teraz trochę mamy widniej niż jak zaczynaliśmy. Ciągle jest nas dużo. Tutaj są rolnicy, którzy są głęboko zdeterminowani. Po pierwsze, wykazali się dużą odwagą.
Że zorganizowali taki wyjazd. To oni odważyli się i zrobili. Wielu z Was nie miało tej odwagi. Zamiast normalnie rozwiązać nasze problemy, zamiast takie patrole postawić w miejscach, gdzie przywożona jest z zagranicy żywność, żeby wykazać, że ona nie jest taka dobra jak nasza, to wykazuje się, że niedobrzy są rolnicy, bo wjechali do miejsca, gdzie wjeżdżać nie powinni. Absurd.
Co to są za problemy? Co chcecie dzisiaj powiedzieć rządowi?
Dzisiaj nie możemy sprzedawać naszych produktów, nie możemy otrzymywać wypłaty, nie utrzymujemy swoich nie tylko gospodarstw, ale także rodzin. Chcemy pokazać, że rząd po prostu nie dba o rolników. Nie pomaga w tym trudnym czasie nam normalnie działać i funkcjonować. W Warszawie traktory są po raz pierwszy raz w historii. W ogóle traktory wjechały do Warszawy, to jest coś niebywałego.
Policja się szykuje, otacza nas, coraz większe siły są sprowadzane.
Uwaga! Tu policja. Na podstawie przepisów prawa wzywa się osoby zebrane w tym miejscu do zachowania się zgodnego z prawem i opuszczenia tego miejsca.
Bo ten pan nie rozumie jednej rzeczy. Mariusz, powiedz panu jedną rzecz. Masz dzisiaj ziemniaki, które są po 10 groszy, a pan ma wypłatę, bo ten człowiek jeszcze płaci podatki. Wie pan, jak bardzo dobrze?
Bardzo dobrze, proszę pana. Ja też płacę podatki.
Bardzo źle, że on sprzedaje po 10 groszy. Jak bardzo dobrze?
Bardzo dobrze, że płaci podatki.
Jak bardzo dobrze? Pan nie podchodzi.
Ale to pan do nas podszedł! 2 metry odstępu, proszę pana!
Uwaga!
Jakie zgromadzenie, panowie! Tu jest problem, a nie zgromadzenie! Zastanówcie się trochę!
Uwaga, uwaga! Policja informuje. Mamy stan epidemii.
I może się pan z orłem na czapce śmiać, ironicznie i uśmiechać, szyderczo! To tylko pokazuje, że polska policja dzisiaj słusznie straciła zaufanie. I pan jest antykonfliktowy, pan konflikty przyszedł rozwiązywać, czy informacje dawać? A to jakby pan zaproponował rozwiązanie naszego konfliktu? Dzisiaj nie mamy jak sprzedawać. Kaczyński nie chce z nami rozmawiać, Morawiecki nie chce. Nam ministra dali nam idiotę. Chłopcy, jedziemy, bo nie ma z tymi ludźmi w ogóle o czym rozmawiać. Nie ma. Wracamy do domu. Polski rolnik, ten, który ma krowy, codziennie rano doi krowy. Mateusz Morawiecki z Kaczyńskim codziennie doją polskie społeczeństwo. My dzisiaj kulturalnie zawrócimy, odjedziemy, ale w krótkim czasie wrócimy do Warszawy.